Nocne chrapanie w końcu zniknęło. Przez lata nasze noce wyglądały tak. On chrapie, przerywa sen, zmienia pozycję, czasem były nawet i bezdechy. Ja przewracam się z boku na bok, poduszka na głowie, szturcham go łokciem i mówię, no nie chrap już. Kupowaliśmy tabletki, spraje, krople, nakładki i nic. Zero efektów. Aż pewnego dnia z całkiem innego powodu mój partner przeszedł ze mną na dietę keto. I teraz słuchajcie, zgubił 21 kg, a chrapanie zniknęło jak ręką odjął. I nie wróciło już przez kilka lat. Czasem w środku nocy nachylam się nad nim, żeby sprawdzić, czy w ogóle oddycha. To co się stało, że już nie chrapie? Tkanka tłuszczowa w szyi i okolicy gardła zniknęła. Drogi oddechowe się odetkały i sam twierdzi, że teraz oddycha mu się lżej i lepiej. Mniej obrzęków i zatrzymania wody. Spokojny, głęboki sen i zero nocnych koncertów. Do tego pozbył się jeszcze zapalenia zatok, które dokuczały mu 2 razy w roku. Wystarczy odebrać paliwo stanowi zapalnemu, mniej cukru, to mniej pożywki dla bakterii i grzybów, które często zaostrzają infekcje. Dziś wiem i sama się przekonałam już od kilku lat, że czasem najlepszym sposobem na chrapanie to nie kolejny gadżet z apteki, tylko zmiana tego, co masz na talerzu. Spróbujcie zmienić swoje odżywianie, bo ten problem dotyczy panów jak i pań. I nie przekonacie się, jeżeli nie spróbujecie. A po więcej ciekawostek obserwuj mój profil.